Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o obiektywach. Opowiem Wam o tym, jakie obiektywy mam i jakie obiektywy chcę. I to, że chcę jakiś obiektyw, niekoniecznie znaczy, że go potrzebuję, ale znaczy, że pewnie gdzieś tam jednak by się przydał. No więc zacznijmy od tych obiektywów, które mam. Oglądacie mnie przez Olympusa 12-40 f2.8 Pro. To jest mój główny i podstawowy obiektyw. Poświęciłem mu kiedyś zupełnie osobny odcinek, pewnie tam gdzieś znajdziecie link do niego. Ten obiektyw gości na moim aparacie właściwie przez 80% czasu. Używam go do ogromnej większości wszystkiego, co robię. Robię tym zarówno zdjęcia, jak i wideo. Naprawdę świetny obiektyw, bardzo uniwersalny, ale to już właśnie więcej w tym odcinku, który wam poleciłem. Natomiast oprócz niego mam jeszcze dwie Sigmy i jednego Lumixa. Mam otóż Sigmę 16 mm f1.4. Bardzo lubię ten obiektyw, jest dosyć duży i stosunkowo ciężki, jak na standardy mikro 4/3. Jednak jest to bardzo dobry obiektyw, dający świetny obrazek, w pełni użyteczny już od w pełni otwartej przysłony, co nie zawsze jest takie oczywiste w świecie obiektywów. Tym obiektywem zrobiłem kiedyś z bardzo dużym powodzeniem chrzest w ciemnym kościele z trudnym oświetleniem mieszanym, ale bardzo dobrze tam się sprawdził. Nie miałem właściwie żadnych problemów z autofokusem. Na wszystkie zdjęcia, które zrobiłem w tym kościele, no było ich kilka setek. Wydaje mi się, że tylko jedno było troszeczkę nietrafione. Dało się to potem uratować w postprodukcji. Także mogę ten obiektyw pod tym względem, czy również pod tym względem tylko polecić. I ogólnie jest to oprócz mojego Olympusa 12-40 chyba mój drugi najbardziej ulubiony obiektyw spośród tych, które posiadam. Ale do portretów, typowych takich powiedzmy sobie headshotów, czy wtedy, kiedy potrzebuję bardziej rozmytego tła, to używam Sigmy 56 mm też f1.4. Też doskonały obiektyw, też całkowicie ostry już przy maksymalnie otwartym otworze względnym. Prawdopodobnie jest to jedna z lepszych propozycji w całym systemie, jeżeli chodzi o szkło typowo portretowe. 56 mm u nas, czyli w mikro 4/3, to jest odpowiednik 112 mm dla pełnej klatki. A więc stosunkowo długo, ale jeszcze mieści się to absolutnie w tym obszarze obiektywów portretowych. Jest to obiektyw często porównywany do Olympusa 75 mm f1.8. Ja niestety nie miałem nigdy do czynienia z tym obiektywem, więc sam nie mogę się odnieść, ale często się komentuje, że stopień rozmycia tła w tych obiektywach jest bardzo porównywalny, więc jeżeli nie chcemy mieć obiektywu aż tak długiej ogniskowej jak 75, czyli 150 dla pełnej klatki, to Sigma, która zdaje się jednocześnie jest znacznie tańsza, będzie też bardzo ciekawym dodatkowym wyborem w naszym systemie. Ja bardzo ten obiektyw lubię, zrobiłem przy jego pomocy kilka naprawdę fajnych zdjęć i uważam, że jest to szkło absolutnie godne polecenia.
Mam jeszcze jeden obiektyw, to jest Lumix 25 mm f1.7. To jest obiektyw przyzwoity, on jest porządny. On też jest w pełni użyteczny przy maksymalnie otwartym otworze względnym, ale jednak nie jest to aż tak dobra jakość optyczna jak w tych trzech obiektywach, o których wspomniałem przed chwilą. Nie żeby to było jakoś bardzo widoczne, to widać w niektórych sytuacjach. Na przykład w tym obiektywie najbardziej, chociaż też tylko czasami, pojawia się wada zwana aberracją chromatyczną, czyli takie fioletowe albo niebieskawe paski wokół, takie kontury wokół niektórych obiektów na zdjęciach. Nie żeby to się pojawiało jakoś bardzo często, na większości zdjęć tego nie widać, ale jeżeli robimy na przykład jakąś scenkę, gdzie mamy drzewa, korony drzew w tle, na tle nieba, to tam niekiedy jest to widoczne, w niedużym stopniu zazwyczaj. Jeżeli się zrobi powiększenie, wtedy to widać, w przeciwnym wypadku raczej nie, raczej rzadko. Oczywiście można to łatwo usunąć, ale mimo to jest to obiektyw, który tą wadę pokazuje w największym stopniu ze wszystkich wcześniej wspomnianych. Pomimo to i tak jest bardzo dobry i tak warto go mieć, warto go używać. Na chwilę obecną używam go w najmniejszym stopniu, aczkolwiek też kiedyś przy jego użyciu zrobiłem właściwie całą zabawę weselną kiedyś na sali i sprawdził się bardzo dobrze, chociaż w niektórych sytuacjach przydałoby mi się coś troszeczkę szerszego i dzisiaj pewnie zabrałbym Sigma f1.4, ale nie było źle, dało radę, zdjęcia były całkiem ok. No więc te obiektywy mam, a teraz przejdziemy do tych, które bym chciał. Chciałbym na przykład Lumixa 20 mm f1.7. Dlaczego? Mam przecież 25, też f1.7. 20 jest jednak zauważalnie szersza i ma obrazek o innym charakterze. Raz, że oczywiście rozmycie nie będzie takie jak w przypadku 25, ale właśnie w tym rozmyciu rzecz. I muszę wam powiedzieć, że nie tyle stopień, czyli ilość tego rozmycia mi się podoba, bo jest mniejsza przecież, ile jego specyfika, jakość. On to tło rozmywa w jakiś taki sposób fajny, który mi się nieprawdopodobnie podoba i uważam osobiście, takie mam wrażenie, że to może być obiektyw, który by się świetnie sprawdził w przypadku sesji sensualnych, ze względu na całą charakterystykę obrazka, który daje. I to jest główny powód. Kolejnym obiektywem, który chciałbym mieć i który jest zapisany na liście zakupów, jest również Lumix 42,5 mm f1.7. Dlaczego? Mam przecież Sigmę 56 f1.4. Jednak ta ogniskowa 56 mm w niektórych sytuacjach jest troszkę niewygodna, jest po prostu troszkę za długa. I zdarzyło mi się, że było to dość dokuczliwe, po prostu brakowało mi miejsca w pomieszczeniu i wtedy sobie pomyślałem, Holender, dobrze by było mieć jednak taką typową ogniskową portretową, takie 42,5.
czyli 85 dla pełnej klatki. Byłoby dużo wygodniej. I to jest główny powód, dla którego chciałbym mieć ten obiektyw, ale jest jeszcze drugi dodatkowy powód, mianowicie wewnętrzna stabilizacja, która w połączeniu ze stabilizacją korpusu, na przykład GH5, robi już naprawdę świetną robotę. Co w pewnych sytuacjach ma znaczenie, szczególnie kiedy kręcimy z ręki, nie zawsze ma sens kręcenie z gimbala. A więc właśnie ta taka bardziej typowa, ogniskowa dla portretów, plus stabilizacja, plus jeszcze dodatkowo też bardzo fajny, specyficzny obrazek tego obiektywu, który mi się bardzo podoba. To są trzy powody, dla których chciałbym mieć ten obiektyw. Ale na tym nie koniec. Mówiłem Wam o tym, że moim głównym obiektywem jest 12-40 f2.8 Pro Olympusa i bardzo bym chciał mieć obiektyw 40-150 z tej samej serii. Uważam, że jest to jeden z najciekawszych zoomów, na pewno w systemie, a może i w ogóle na rynku, które zostały wyprodukowane. Raz ze względu na zasięg, bo dla pełnej klatki to jest 80-300 przy stałym świetle f2.8. Dwa, że gdy oglądałem zdjęcia czy materiały wideo zrobione tym obiektywem, to po prostu byłem w szoku, jak kapitalne jest to szkło, jak znakomitą jakość daje. Po prostu wow. Poza tym jakość wykonania tych obiektywów, tego mojego 12-40 też, jest po prostu kapitalna. To jest szkło, które bardzo chcę mieć i jest na liście zakupów. Gdzieś na samej górze. A więc chodzi o zasięg oraz o jakość obrazka. Inny obiektyw, który chciałbym mieć i który też jest wpisany na listę, to jest Laowa 7,5 mm f2.0. Dobrze jest mieć coś szerokiego. Dodatkowo ten obiektyw jest rektalinearny, czyli nie zniekształca, tak jak rybie oko. I stosunkowo jasny, bo f2.0 to jest całkiem nieźle. Nie mam teraz tak szerokiego szkła, a tak szerokie szkło dobrze jest mieć i było już kilka przypadków, w których taka ogniskowa bardzo by mi się przydała. Poza tym znów bardzo dobre szkło na gimbal. I są jeszcze dwa obiektywy, które chciałbym mieć. Pierwszy Sigma 30 mm f1.4, a więc uzupełnienie 16 i 56, które już mam. Podoba mi się obraz z tego obiektywu. Porównywałem kiedyś zdjęcia robione Lumixem 25 oraz właśnie tą Sigmą 30 i to są zupełnie różne zdjęcia. Wydaje się, że to jest blisko, to wcale nie jest blisko. Te ogniskowe się nie zastępują w żadnej mierze. To po prostu są zupełnie różne zdjęcia. Daje to zupełnie różne efekty. A ten obraz z 30 też jest bardzo ciekawy i uważam, że w wielu sytuacjach mógłby zrobić naprawdę świetną robotę. No i wreszcie ostatni na mojej liście spośród tych obiektywów, które chciałbym mieć. Voigtlander 29 mm f0.8.
I wcale nie dlatego, że to Voigtlander i wcale niekoniecznie dlatego, że to jest f0.8. Po prostu zdjęcia zrobione tym obiektywem mają taką klasę w sobie. Jest to jakaś taka jakość. Moim skromnym zdaniem, przynajmniej na podstawie tych zdjęć, które widziałem do tej pory, jest to jedno z najciekawszych, najbardziej takich właśnie klasowych szkieł w tym systemie. Obiektyw manualny, podobnie jak Laowa, nie szkodzi. Jakość tego obrazka jest moim zdaniem fenomenalna. I niekoniecznie chodzi o ostrość, szczególnie na tym 0,8, na maksymalnie otwartej przysłonie, tam nie spodziewajmy się nie wiadomo jakiej ostrości. Z tego co widziałem, to zdjęcia robione już na f0.8 są używalne, ta ostrość jest całkiem ok, ale nie w tym rzecz. Na tą jakość składa się cała masa innych elementów, pewnie takich jak mikrokontrast, czy wiele jeszcze innych, o których istnieniu pewnie nawet nie wiem, ale generalnie rzecz biorąc, patrząc na zdjęcia zrobione tym obiektywem, mam coraz większą chęć, żeby go mieć. Drogi. Dostępność i ceny wszystkich tych obiektywów możecie sobie sprawdzić w opisie filmu w serwisie Ceneo. Tutaj jeszcze dodam, że wielką zaletą większości z tych szkieł, o których wspomniałem, są stosunkowo przystępne ceny. Wyjątkiem pewnie będzie Voigtlander i wyjątkiem pewnie też będzie 40-150 Olympusa, bo to już nie są tanie obiektywy. Ale wszystkie pozostałe ceny mają naprawdę ok, bardzo przystępne, szczególnie jak na czasy, które nastały i które wiążą się z tym, że sprzęt fotograficzny robi się coraz droższy i prawdopodobnie będzie się robił coraz droższy, ale to już jest opowieść może na zupełnie inny odcinek. A więc sprawdźcie sobie dostępność i ceny w serwisie Ceneo, w opisie filmu macie linki. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli lubicie moje filmy i chcecie wesprzeć działalność tego kanału, to będę Wam szczerze zobowiązany. Możecie to zrobić, kupując mi wirtualną kawę. Stosowny link też jest podany w opisie filmu oraz w komentarzu. Nikt nie musi, ale każdy, kto chce, może. Będzie mi bardzo miło. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.